A w dzisiejszym odcinku...
Wbijają te...
Nie, no! Kask ci spadł po tamtym meczu. Nie, dobra, jestem dyslekcyjny.
Nie no. Kosa.
Parasolka.
Kosa, dawaj go tam. <laughs>
Parasolka. <laughs>
Ej, ty. Francuski safe, dawaj. Na mnie. Jo! No i widzowie, Weter Paweł ten.
Siemano widzowie, witam was na Wingamanie, ale dzisiaj świąteczny Wingman, jak można zauważyć, bananek jest bananek z marcheweczką.
Ua. Ua, ksiądz Hipolit, kurde, ksiądz Hipolit.
Ksiądz Hipolit, tak, wiadomo, przebieranka leci dalej. Jestem dzisiaj w połowie świętym Mikołajem, brakuje mi tylko białej brody i mam ze sobą 95, 95.
Ja ci powiem tylko tak, typ mi sprzedał takiego bułczysona, że zaczynam obawiać się przed startem meczu.
<laughs> Wiesz co, no, wingmany mają to do siebie, że my potrafialiśmy trafiać tu cheaterów, naprawdę, takich odpałów niezłych, nie?
No i co ci powiem, to ci powiem, ale ci powiem, że wydaje mi się, że Casemiro jest odpalony, nie?
<laughs> Casemiro. <laughs>
Casemiro, Case Esport.
Ja pierdzielę.
A kojarzysz organizację Case Esport?
Case? Ja wiem, jak się otwiera case. O, zapomniałem. No właśnie, widzowie, zaraz, poczekajcie chwilę. Zapomniałem case'y. Wiem, gdzie jest.
Na blisko, ponejdzie i jeden na blisko. Ponejdzie Heaven.
Co to?
Heaven, o.
Ej, w ogóle włączyłem przez przypadek ten, nie słyszałem. Trochę mi czapka przeszkadza.
Słuchaj. Powiem ci tak, niezłe łby.
No właśnie, ale powiem ci, dziwne miejsce bardzo na ustawienie miał. No nie, ja z Digla, bo czuję moc, czuję power.
Nie, ja to jeszcze te wingmany.
Graliśmy przed chwilą Faceita, no i powiem ci, siadało, siadało mi.
Ta. Ta?
Było okej, no. Jak na księdza było okej.
Po głowie jeden.
Nice. Drugi u mnie. Dobra, dostałem głowę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Uważaj, idzie do ciebie. O, najgorzej. Nie, nie zdążę.
Leci. O, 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 o.
Nie zdążę, nie zdążę.
O, o.
Nie ma opcji.
O, o.
Nie.
Czekaj, czekaj.
No nie, to ile on miał HP?
Jo! Ile HP?
Dwa razy mu strzeliłem w niego.
Bober 4-0 robi. No dawaj, ty, wujek.
Bobir, to jest Bobir.
Bober, Bober.
Bobir, Bobir.
Czemu nie pijesz Wujitsu? Bo bir, no nieważne.
<laughs> 98 w 3. Jak?
Fatalna informacja.
Powiedz mi jak? 98 w 3. Z fizycznego punktu widzenia niemożliwe. Ja myślę, że oni będą wiedzieli. Dlatego ja sobie przejdę na dół, no.
Pis podsadzki. No i nie wiem, piłem. Idę od respa.
Jest! No i nagle wychodzi! Uważaj, jest... Nie wiem gdzie to. Blisko cementu gdzieś. Ale on wie o tobie, ty. No to niezły wariacik.
No i dobrze. On wie o mnie, ja o nim. Ale dojedzie.
Casemiro.
Dawaj, Bober. To Casemiro czy Bober?
Jakie unlucky. Casemiro został. Patrz, i mnie tak samo.
O Jezu, się przestraszyłem.
Też patrzyłem totalnie inną stronę. Nie mogę, oni grają na farcie, to jest fart, ja mam 0-3.
Ajajajajajajaj.
Zawsze się odwrócę, stary, w drugą stronę i jest pi, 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 pa, pa, pa.
Opie, że ty po tych low kickach się odwracasz jeszcze na nodze to.
Zaraz trzeba skrzynkę otworzyć z denerwowania się, bo normalnie się posram.
No to otwieraj.
No wiesz co, to jak zginę, to jak zginę.
Otwieraj. Sraj, ale grzecznie.
Dobra, ja robię pika. Nie po to mam digla.
Smoke. Obity jeden.
Ty, u mnie cisza.
Uj, 0 ma.
No nie jest cisza. No co jest?
Uj, 8.
On kampi na wingmanie!
Wujek, CT mapa, spokojnie.
On kampi na wingmanie, stary. No to jest wacuś.
<laughs>
No kto tak robi? Gra jak... Nie mogę. Kto mnie zabił? Bobir. A żebyś wąchał...
Dawaj we dwóch górą, we dwóch górą.
No ja pierdzielę, stary.
Dojedź to.
No, dawaj, bo... No i co?
Nice. I chodź, chodź wrotki, chodź wrotki, chodź wroteczki.
Co, ja nie przejdę przez Palaka, tak?
No ja.
Mam 29, ale... Dżungla Esport. Może być cement.
Jest, jest, jest. O, o, Kalimera, Kalispera. Dobrze. Wiem, że prawdopodobnie główką w monitor, <laughs> ale myślę, że nie ma co się denerwować.
Nie, to jest <laughs> paranoja. Jak ja mam być na świątecznym filmiku uśmiechnięty, jak to się żyć nie da po prostu. Żyć się nie da.
Się tylko co to za życie, nie?
Życie, właśnie. Życie, co to za życie? Wiesz co, będzie patrzył to? Na pewno.
No myślę, no sprawdź.
Dobra.
Nice i chodź, jedziemy.
Nie patrzył.
Coś tam palili. Co to za smoke strzeladzi?
Żebym go przeszedł.
Jest! Obity, zero ma.
Nice! Jezu, jest w końcu runda!
Dobrze, Kalimera.
Rzuciłem smoka, żeby go sfejkować, dlatego na shifcie tam podchodziłem.
Mówiłem, musisz się uśmiechać, pamiętaj, to jest najważniejsze.
Jeszcze, <laughs> dzięki. Czasami bywa ciężko.
Wygramy to, wygramy to, wygramy to, wierzę w to.
Tak? No dobra, nie.
Chociaż Casemiro jest odpalony, dawno karierę skończył, ale...
<laughs> On ma odpalone, nie wiem, tytoń w Brazylii, ty.
Dobra, fleszuję.
No, co?
Nice. Ua!
Wacusiu. Ej, jest tu drugi! Dobrze. <laughs> Nice.
Chociaż chciałem wrotki, ale mówię...
Co? Ale dzika taktyka, pierwszy raz się na takiej spotkałem i się przejechałem.
Ty AK grałeś?
Ja cały czas gram AK. A, bo ja nie mam nawet kluczy kupionych, ty, ale jaja. Zamykaj, zamykam dupę i idę. Idę z tobą już. Jestem przy tobie, przysięgam. Nic nie widzę, nice.
Ty? Chyba wrotki, nie jestem pewien.
Dobra, ja wiem, gdzie on jest, site on jest. Gdzie on? I nagle jest tu, no to jest paranoja. Nie wiem, chlałem. Dobra, wierzę w ciebie, 95, serio. Przegrałeś?
No.
No ale pipa. A ja otwieram case'a.
Headshot taki lekki, szybki pik. Dobra, CT mapa.
Ja jeszcze grotto w StatTraku mi dają, nie no to jest paranoja, ta gra mnie po prostu odrzuca w każdym możliwym aspekcie.
Yeah.
Ale mam nową kosę, patrz, popatrz, temat odcinka, nowa kosa, którą udało mi się wygrać u Puzona na odcinku.
Pokaż na F-ie.
No mam na F-ie, brzydka jak cholera, dlatego będzie do wymiany, ale kukri, kukri, mit, zawraca.
Całkiem? No, okej, nie dojechał jeszcze. Bałem ci.
Zawrotę zrobił, schodzi po drabinie.
Możesz być side, możesz być side. Po głowie jeden. Obity.
Ale kto tak robi, że obiega?
O kurwa.
Kto tak robi?
Ksiądz Hipolit.
Ale co to jest? Ja słyszałem go, jak obiega mnie, ty! Nie no, paranoja.
To przez tą kosę, musisz ją...
Ta gra to jest paranoja.
Bo to jest tragedia.
No, ta gra to jest paranoja, jedna wielka. To jeszcze jeden case.
Dawaj, kukli, dawaj.
Nie mogę nic wstrzelić, nawet sisiora.
Jadą.
Nie wierzę.
Jadą. Pago boksa.
Jest. Nie no, paranoja, paranoja.
U, jakie łby. Ile miał? Ile miał? 56 w 4.
Nic nie oberwał ode mnie, nic, Casemiro, no nie wiem, co się dzieje. Ja nawet ta czapka nie pomaga w niczym. Miała pomóc, a ona nie pomaga, kompletnie. Ona nawet gówno robi, tak bym ci to powiedział.
A masz czapkę?
Mam czapkę Mikołaja.
To ci mózg uciska, ściągnij to no.
Dobra, Maguś. Uważaj, idę. Nice. Dobra, Maguś oddał, <laughs> Maguś oddał. Ja pierdzielę.
Ty no, ale jesteśmy w naprawdę ciężkiej sytuacji.
Ciężkiej dupie jesteśmy. Ciężka sytuacja do wytłumaczenia.
Flesze jadą. Patrz, wbijają te...
Nie, no kurwa.
Latający łeb. Dobra, trzeba o tym zapomnieć. Odpalaj następnego. Zapomnijmy o tym, zdarza się.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No ja mam spadek, 100%.
Chłopa mówią mur.
Nie mogę.
Mur miesza głową żur.
<laughs> Paranoja ty, ja jestem paranoikiem jakimś, otwieram case'a w poczekaniu. Co to jest? Co to była za gra w ogóle? <laughs> Ja nie rozumiem. Nie pani majesz ni ciula. I trafiam MP5. Nie mogę, nie mogę. Po prostu czas, nie wiem, skoczyć. Nie powiem skąd.
Pomyśl życzenie świąteczne.
Chciałbym w dupę.
Spełnię to marzenie. Przyjdź jeszcze raz.
<laughs> No i to jest przyjaciel, to jest 95 przyjaciel.
<laughs> Spełnię twoje marzenie.
<laughs> No to co, może pieczarkami się jeszcze podzielimy?
Możemy spróbować, ale myślę, że <laughs> moja żona może mieć delikatne obiekcje co do tego.
<laughs>
Pieczarkami.
Pieczarki, pieczarki, grzybki ze stópek, o.
Ale podgrzybek ci drygnął na pewno, nie ma.
<laughs>
<laughs> No.
Dobra, myślałem, że to ten sam, bym się posrał w gacie. Kask ci spadł po tamtym meczu. Nie, dobra, jestem dyslekcyjny. No i co?
Dawaj.
No i nie wiem, no znowu Potero. Ej, nie spadłem w ogóle, takie jaja.
No i...
Myślałem, że spadłem.
O, ja też, no.
No to co, ale po następnym meczu mam jeszcze opening tego, na pewno.
Dobra, no i...
Chyba że wyjdę.
No to dawaj coś. Ale co opening?
Przepustki bojowej. No nie no, zawsze jest szansa, jakbym Fejda za 3 kloki trafił, to bym się posikał na odcinku.
Otwieraj case'a. Czekaj, gdzie tu się idzie?
Po głowie jeden z Glocka, czyli z minus 89 około, plus minus.
Nie wiem, gdzie tu się idzie.
Powiem ci tak, idziesz gdzie chcesz, spadasz gdzie chcesz.
Ja wiem, ale tak chcę, wiesz, grzecznie, nie?
Dead jeden.
Tight.
Dobra. Nice, nice 95. Widzisz? Nie taki ciężki wafel, jak go obsysają. O, przepraszam bardzo.
O, no i znowu o pieczarkach. No weź, Andrzej, co ty to?
<laughs> Jakie jaja!
<laughs> Nie.
Chill guys, it's our first time on this map.
Nie, nie.
Aha.
Powiem ci, nie słyszałem jeszcze tego tekstu. Czy to był jakiś polski wiersz? Taki jakiś do...
Muzyczny. Ja, dobra, zdupiłem.
No i...
Ty, ale gdzie mu paka podleciała? Masz szansę. Gra z Diglem. Nie, nic nie dostał, więc nie masz na co liczyć.
Że... Gdzie? Do 95 z tyłu.
Nice try, nice try. No w sensie, z tyłu to może tylko JAWAAN, ale...
We dwóch.
<laughs>
Nie no, on się odpalił. Ksiądz Hipolit na posterunku.
Nie, ja myślę, że nie, wiesz? Że ja się odpaliłem?
A jak?
Nie, a gdzie?
Ty, ksiądz Hipolit na posterunku, co ty mówisz w ogóle?
A gdzie? A gdzie?
Co ty mówisz? Pieczarki jakieś chłopie, ja nie wiem, co się dzieje.
No jak to nie była głowa, widzu? Proszę cię, powiedz, że to widziałeś to, co ja. To był łeb. Teraz ja dostaję. Jest cały czas w tym samym miejscu.
Czemu on żyje?
Oj, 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 kłopoty.
Czemu on żyje?
Nie wiem, w sumie nie wiem, ale ja też sprzedałem gościowi głowę z Digla i gówno było. Aha.
75 i 41.
Dobra, chill, ja teraz gram z kałachem, w końcu mogę zabłysnąć.
I 11.
Rodzi, musisz odkaputować. Jakiś fleszyk?
I to jest ten. Rumun, to musi być Rumun. Tam mają.
Srogi?
Ta, oni się Raja nazywają, Roji, Ragen 1, a tylko jeden i dalej nie wiem.
Rodzi.
No i pięknie.
Drugi u mnie, Rodzi, Rodzi, synu, powiedziałem. Powiedziałem i zrobiłem. Dzięki, dzięki, buziaczki przysyłam z rodzinką.
A, musiałeś przyjąć na lewy obojczyk, bo już gwiazdorzysz.
A lewy obojczyk dostałem, a na pewno dostałem lewy obojczyk?
Tak. W lewy na pewno.
Wiesz co, ciężko mi zauważyć, bo mam kolor jaki mam, tak?
Nie, bo się zrespiłeś na nowo. <laughs> O jest.
<laughs> Ej, dobra, może czapka Mikołaja odda, a może to po prostu, że oni grają tą mapę pierwszy raz.
O mój Boże. Pięknie.
No, powiem ci...
Ej, Hipolit, jedziesz tam? Fleszuję?
Hipolit?
Czekaj.
Hipolit nie powstał.
Po głowie?
Dobra, uważaj.
Dawaj go tam. Nie widzę.
Dostał, na pewno coś. Nice.
To spory problem.
A, nic nie dostał. <laughs> Nie mogę.
Co ty grałeś? Co ty?
O, patrz.
A, KK. O, ładne.
AK, AK Inheritance po angielsku, tak ci powiem.
O. Bardzo, bardzo ładne, tak?
Nauka z Jawaanem.
Piękny, piękny. Ty sam rzeźbiłeś?
Nie, zębami skrobałem, wiesz?
Nie bolą?
Nie, wiesz co, tak już prawie ich nie mam. Ja mówię, fafusa, jak mój tato zawsze mówił. Fafusa.
Verfluchten.
Pozdrawiam cię. <laughs> O Jezu, nie.
Wetter verfluchten.
No Deutsche, no Deutsche, please.
To twój nate?
Pod tobą prawa.
Dobra, fleszuję tam. No i...
Nara, Roger? Co ty myślisz, że ja nie słucham? Mam słuchaweczki.
Wetter verfluchten, <laughs> dawaj.
Wetter verfluchten. <laughs> Jezu. To jest gdzieś kod ojcowski chyba zapisany, że potem właśnie gada się takie fafluchten i takie <laughs> rzeczy.
To. Tutaj losowe rzeczy po niemiecku, ale każdy zrozumie, że co.
<laughs> Każdy zrozumiał, każdy zrozumiał.
Bastian Schweinsteiger.
Każdy gdzieś to słyszał, nie?
Stoję na jakiejś ceramice Bydgoszczy.
<laughs> A skąd wiesz, że z Bydgoszczy?
O, ale leciutko.
Nice! Gdzie on był? Tu? No, wiesz co, kampić to ja, a nie mnie.
Nie znam się w ogóle na ceramice, ale tak myślę, że Bydgoszcz mógł w tym maczać swoje paluchy.
Ja paluchy zmaczałem w dupie słonia.
No, no, no.
T-side? Nie, to nie jest T-side. To on po prostu nie potrafi grać tej mapy, debil. On po prostu jest głupi, ma żółte papiery, tak szczerze.
Nie ma dojazdu.
Dobra, nejdzik.
Czekaj, oj, oj, był pode mną. Oj!
Jak był pod tobą?
Nie pomogę ci, nie pomogę ci, bo jest gęsto na tej mapie trochę.
No jak?
O, właśnie tu.
Minus 81 i minus 27.
O, właśnie.
No i posrałem się w majtki, no muszę to przyznać, ale to jest mapa CT.
To ode mnie dostało. O.
Ja nie wiem, co oni w ogóle gadają, ty.
Mapa CT? To Wetter verfluchten, dawaj, Kevlar.
No to trzeba zniszczyć. Ale patrz, ja mam skina nadal do <laughs> Kukri. Kukuri. Dobra, to będzie wymienione, tak? Przysięgam, naprawdę. Ale kręci się ładnie. Kręci się jak puzonik. Dobra, ej, nie mam info.
Lewo nic.
Są kłopoty. Najmana, bym powiedział.
Lewo, lewo nic. Myślałem, że flesza to gołębie lecą. Jakiś night z pizdy, dobra.
Jest góra. Góra tam. Skoczył. On gra z dualami, ty.
Czekaj, czekaj.
Zszedł.
Czekaj.
Nice.
Jeden.
Jest jeszcze jeden, on z dualami. Dead.
Wetter verfluchten.
Roger! Roger, synu mój drogi, powiem ci tak, gdybyś był moją córką, to bym ci nie...
O, widzisz.
<laughs>
To jest szacunek do kobiet przede wszystkim. <laughs> <laughs> Jaj. Tu pieczarki, tutaj bicie córek. Co ty mówisz?
Bijesz. <laughs> Ja O.
O, o, o.
Ale drugi, gdzie on był? Tu. Nara?
Wetter Fafluchten.
Roger?
A teraz...
Roger? Roger? <laughs> No i patrz, Kukri zamaskował. Team up? O, dobrze, żeś mu napisał, bardzo mi się to podoba. Czy ten debil nie wie, co on w ogóle gada, ty?
O, jakieś lecą granaty. Oj, fat, nie wiem skąd.
No i jest dupa.
Dawaj go tam w kałmu, aszuj to.
Bo ja im robię niespodziankę. Merry Crisis.
Wyobraź sobie, że opasz teraz bagietkę w najlepszej francuskiej restauracji. A teraz pijesz kawę, a teraz pijesz kawę.
Bagietka! Bagietka!
Kawusie, kawusie pijesz taką fior di latte, nie, to jest mozzarella, po prostu latte, molatę.
Ale ksiądz?
Ksiądz Hipolit pije latte w Paryżu na tym. O, Planten, Bomben, Machen.
Spodziewał! Jezus, co to było? Ale przestraszyłem się go, przestraszyłem się go.
Hipolicie.
I bardziej niż on mnie.
Hipolicie, ile HP?
Powiem ci tak, minus 28. <laughs> Trzeba coś zagrać mocarnego.
Dawaj Negewa.
Nie mam, ja nawet go nie mam, stary. W tym to są kłopoty, ale idę XMK. Nice, zdjąłeś go? Zdjąłeś mu czapkę.
Góry. Chciałem skoczyć na parasol. <laughs> Pamiętaj, że ma bombę Fachluchten, nie? Coś sprawdzę. Nie no, nie no. Kosa.
Parasolka.
Kosa, dawaj go tam. <laughs>
Parasolka. <laughs> Nie no, Galil.
Parasolka.
Nie no, XM. <laughs> Para.
Nie no, myślałem, że będzie latająca kosa, no. Pomyliłem się i sromotnie.
Nie no, wiesz co, skręciłbym kostkę i bym je złapał. Ostatnio miałem, tak z Puzonem graliśmy i stary, <laughs> odwaliłem takie gówno.
Ja myślałem.
Ty, oni chyba podjechali.
Zgasili.
Podjechali, już są. Są, podjechał.
Plan. Ej, ty. Francuski safe, dawaj. No, nieważne. Uj, dawaj. Ale byś dał. Jeden amo. Javelin.
Dobra, poczekaj, daj mi chwilkę. Give me a moment.
Jo! Lonek Bober, Bober.
To był święty Mikołaj, to był ten.
3 HP no scope. Świetne podsumowanie paryskich wojaży.
No to jest tak, bagieten, machen, fafluchten, bu, bu, bu.
Piękne. Ale zakurwił.
<laughs> Jakie jaja.
Pakoty idą, żule namioty z kłechły rozstawiają.
No i widzicie, widzowie, jedna gra do dupy, ale ta druga idzie jak marzenie.
To jest Paryż, to jest Paryż.
Marzynko. Ale poczekaj, bo ja mam jeszcze do otwarcia gówno w dupie.
O, awans, jak...
Gówno z dupy. <laughs> Nie, nie mam.
<laughs> Szeryf, szeryf, jak paryski szeryf, zobacz.
Masz awans, co jest? Ja pierdzielę! No i popatrzcie, tylko awanse u mnie, bo nikt inny nie awansuje oprócz u mnie.
I fajnie, i fajnie.
Bardzo dobrze, tak? Ale ja jeszcze otwieram skrzyneczkę na pocieszenie za poprzednią jeszcze grę, bo się należy.
Dawaj. Dawaj.
M4A1S Fade teraz? Nie, Famas jakiś <laughs> Famas, ale poczekaj.
Wyjeb.
Do dupy. No, <laughs> ale oddał, popatrz, jak zakręciłem nim, to aż mi ten.
To będzie ten skarb Wetter Fafluchten <laughs> może być, ale nie.
Nie, nie mów, że Grotto, nie, nie, nie mów mi tak, proszę cię, proszę cię. No patrz, ja już Gabenowi napisałem, buziaczki, pozdrawiam z rodzinką, wycałuję cię.
Nie wierzę.
Teraz leci, bo ja z Gabenem się ugadałem. Ja już pisałem z Gabenem, ja już wszystko wiem. A ty co myślisz, że trafię?
Nie no nie. Ja myślę, że <laughs> trafisz na oją.
Jak zaraz nie otworzysz.
<laughs> No jest, jedziemy!
<laughs> Dobra.
Dobra, i teraz patrz, kukri.
Jeszcze. Nie poznałem nikogo, kto się tak cieszył z jazdy na Oją.
Ja.
Dobra, wiedziałem, że jakiś syf jak...
MP5, stałość, stałość, niebo w gębie, piekło w dupie, że tak powiem.
Ej, ale to... O, to fajnie, to mi zostaw, ja lubię gwoździarki.
<laughs> Ja.
No i widzowie, Wetter ten Merry Christmas and it's Chrysler.
Merry Crisis, it's Crisis!
Merry Christmas.
<laughs> A ja dziękuję za dzisiaj i siemano!
Siemano.